I przejdziemy do kolejnego działania na macierzach, czyli mnożenia przez siebie dwóch macierzy. Ta operacja jest trochę bardziej skomplikowana. Po pierwsze, mnożenia macierzy nie możemy dokonać na dowolnych macierzach, a jedynie na takich macierzach, które spełniają określone warunki. I po pierwsze musimy ustalić, że jeżeli mamy macierz A i tutaj na dole w indeksie mamy zapisane m razy n, to znaczy, że ta macierz ma m wierszy i n kolumn. To teraz tutaj w macierzy B mamy n wierszy i s kolumn i macierz tutaj C ma m wierszy i s kolumn. I teraz dwie macierze możemy pomnożyć wtedy i tylko wtedy, gdy liczba kolumn pierwszej macierzy, tutaj oznaczone jako n na zielono, i liczba wierszy drugiej macierzy, czyli w macierzy B liczba wierszy to też jest n, są takie same. Czyli mnożymy takie macierze, gdzie kolu-, liczba kolumn pierwszej macierzy i liczba wierszy drugiej macierzy jest taka sama. I macierz, którą otrzymujemy, ma takie wymiary m razy s, to jest liczba wierszy pierwszej macierzy na liczbę kolumn, która występuje w drugiej macierzy. I teraz patrząc na te macierze, które tutaj mamy zapisane. Tutaj pierwsza macierz ma dwie kolumny i trzy wiersze, czyli macierz A o wymiarach trzy na dwie kolumny. Mamy to pomnożyć przez jakąś macierz B, która ma dwa wiersze i cztery kolumny. Po pierwsze sprawdzimy, czy taka, taka operacja jest w ogóle możliwa do wykonania. Mają się zgadzać tutaj te wewnętrzne wymiary, czyli ta dwójka i ta dwójka. One się zgadzają, więc mnożenie macierzy możemy wykonać i macierz, którą otrzymamy w wyniku, będzie miała trzy wiersze i cztery kolumny, czyli te tutaj skrajne wymiary. No i spójrzmy na macierz drugą. Niech to będzie macierz D. Ona ma dwa wiersze i cztery kolumny. Mamy ją pomnożyć przez jakąś macierz E, która ma trzy wiersze i dwie kolumny. I znowu ma, mają się zgadzać tutaj te wymiary. Widzimy, tutaj mamy cztery kolumny, tutaj są trzy wiersze, czyli mnożenie takich macierzy jest niemożliwe. Więc możemy to wykreślić. Mnożenie macierzy najprościej wykonać przy pomocy schematu. Ten schemat tutaj zapisałam. On składa się, to jest to taka jakby tabela składająca się z czterech pól, gdzie w polu na dole po lewej stronie wpisujemy pierwszą macierz, u góry po prawej stronie wpisujemy drugą macierz. I teraz spójrzmy tutaj.
Yy, widzimy, że po pomnożeniu tej macierzy mamy dostać macierz o trzech wierszach i czterech kolumnach. Jak przyjrzymy się tutaj temu naszemu schematowi, to trzy wiersze tutaj faktycznie mamy, czyli możemy sobie od razu narysować wymiar naszej nowej macierzy, tu kształt macierzy, to będą trzy wiersze i cztery kolumny. Tutaj nie będę zakończać tej macierzy, bo będę tę operację troszkę rozpisywać. No i przechodzimy do mnożenia macierzy. Tutaj mamy element, który znajduje się w pierwszym wierszu i w pierwszej kolumnie nowej macierzy. A więc ten element to będzie wynik pomnożenia pierwszego wiersza pierwszej macierzy i pierwszej kolumny drugiej macierzy. A więc będziemy mnożyć jeden minus jeden przez dwa i jeden. I mnożenie macierzy polega na tym, że mnożymy przez siebie pierwszy element pierwszego wiersza i pierwszy element pierwszej kolumny, czyli jeden razy dwa, i do tego dodajemy wynik mnożenia drugiego elementu pierwszego wiersza i drugiego elementu pierwszej kolumny, czyli minus jeden razy jeden. To trzeba pomnożyć, do siebie dodać i to będzie pierwszy element naszej macierzy. Ja już ją tutaj dalej przepiszę, bo tę operację również można wykonywać w pamięci. Czyli robimy jeden razy dwa to jest dwa, dodać minus jeden razy jeden, czyli dodać minus jeden, dwa odjąć jeden to jest jeden, czyli pierwszy element naszej nowej macierzy pomnożonej to jest jedynka. No i teraz przechodzimy do, do uzupełnienia drugiego elementu pierwszego wiersza, czyli przecięcie pierwszego wiersza i drugiej kolumny. Tu się troszeczkę, to się trochę rozjechało, ale to jest druga kolumna. Będziemy mnożyć jeden minus jeden przez drugą kolumnę, czyli trzy i minus jeden, a więc mnożymy jeden razy trzy i dodajemy minus jeden razy minus jeden. jeden razy trzy to jest trzy, minus jeden razy minus jeden to jest jeden. Mamy trzy plus jeden, czyli drugi element pierwszego wiersza to jest czwórka. No i teraz trzeci element pierwszego wiersza. Będziemy mnożyć nadal pierwszy wiersz i tym razem trzecią kolumnę. A więc jeden razy zero i dodajemy minus jeden razy minus dwa. jeden razy zero to jest zero, minus jeden razy minus dwa to jest dwa, czyli trzeci element pierwszego wiersza to jest dwa. I ostatnie, pierwszy wiersz, czwarta kolumna, mnożymy jeden razy cztery i dodajemy minus jeden razy minus dwa. I to będzie jeden razy cztery, czyli cztery, minus jeden razy minus dwa to jest dwa, czyli sześć.
I analogicznie postępujemy dla każdego y, kolejnego wiersza, czyli teraz wiersz numer dwa będziemy mnożyć wiersz, w którym mamy dwa i zero i znowu przez pierwszą kolumnę. Czyli po wymnożeniu macierzy A i B otrzymujemy macierz C o trzech kolumnach i czterech wierszach, co nam się zgadza tutaj z tym założeniem. I ta macierz, pierwszy wiersz tej macierzy to jeden, cztery, dwa i sześć, drugi wiersz to cztery, sześć, zero i osiem i ostatni wiersz minus jeden, minus cztery, minus dwa i minus sześć.